I fear his shouting here.
Yo, siemanko, moi drodzy! Dzisiaj idziemy zabić bossów z mrocznych wypraw, znaczy z ruin i tego typu, tego typu takie rzeczy. Okej, mamy już gości wrzuconych na leczenie, więc jest spoko. I dzisiaj lecimy zrobić jakiegoś ucznia nekromanty na przykład, który ma bardzo chujowy item. Może znajdziemy coś innego. Krzyżowiec, 15 cnoty i w sumie plus w sumie useless rzeczy, kurwa, no niestety. 100% do konsumpcji. To takie nawet fajne. To jest słabe. Kapłanka. Kapłanka obrażenia, nie chcę jej odejmować obrażeń. No to już niby lepsze. Bardzo rzadkie, to też jest bardzo rzadkie. Ale dobra. Słowo się rzekło, więc idziemy na ucznia nekromanty. Uczeń nekromanty, czyli to będzie szkielet, czyli dotki będą useless. A, pójdźmy sobie tym pierwszym naszym składem. O. Jak ja go tam przerzuciłem, a teraz nie mogę. A, w ten sposób. Nawet nie wiedziałem. Po co? Dobrze więc. Pora na błyskotki. No, możesz mieć trochę uniku. Szybkość to tak średnio bym powiedział. No nie wiem, takie... Dobra, tutaj na pewno biegłości lecznicze. I co jeszcze? Ty co możesz? Ty zatruwasz. Trutka będzie spoko mega. Co ja tobie mogę dać? Może ty powinieneś być szybki. Uniku ci odejmować nie będę. Tobie nie mam co dodać. Ej, nie mam im co dodać. To jest słaba wiadomość. No to, kurwa, no to bez błyskotek chyba pójdziemy, no. Healing mamy, który jest wzmocniony, więc jest totalnie fine. Skillki mamy ulepszone na nich. Dobra, zapasy. Ruiny to jest średnia. 2 staki żarcia, 2 staki pochodni, ze 3 łopatki, ze 4 klucze, ze 3 holy watery. O, ziółka, ziółka, ziółka. Coś się przydaje tych ziółek. I ze 3 toksyny jeszcze weźmiemy. Dobra, powinno styknąć. A jak umiejętności obozowe? Jeden kompan, to jest średnia, to jest leczonko, to jest spoko i to jest bardzo spoko.
No i stres możemy zdjąć. No dobra, jesteśmy chyba gotowi, tak? Bandaże. A weźmy ze dwa. Dobra, go.
Mastery over life and death was chief among my early pursuits. I began in humility, but my ambition was limitless. Who could have divined the prophetic import of something as unremarkable as a twitch in the leg of a dead rat?
Tam, tam, tam. Wspomnienie Antynato Nekromanta. 1 na 3.
A devil walks these halls.
Będzie tu albo tu.
Only the mad or the desperate go in search of him.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. 3, 4, 5, 6, 7. Góra albo dół. Trochę daleko od siebie, więc jest lipa lekka. Ale dobra, tym jak nie jest zły. Najważniejsze, że mamy zatrucie. Dla bossów są ważne dotki. Bo uczeń nekromanty, z tego co pamiętam, przyzywa sobie szkieleciki. Ale my wtedy zarzucamy mu dotkę i resztą się bronimy, nie? Okej, stresu dużo na tyle. Nie jest to dobra wiadomość. To jest stun? Nie, to nie jest stun. Fuck, no ale dobra, zestunuj tego. Okej, nice, żeby on się na pewno nie ruszył. Teraz tak, trutka na tył. Pudło i unik? Co? Co? Dlaczego? 6,12. Kurwa, jakby on miał trutkę. Bo miał trutkę. O, naprawdę. 1 HP. O wow. Oni mają dodatkowe PDF nie, znaczy w ruinach, więc zajebiście w sumie. I obrażenia dodatkowe. Tylko fajnie jeszcze jakby trafiali tymi obrażeniami. Byłoby niesamowite. Kurwa, no. Come on. Dawaj. Dobrze. Zajebiście. Dwie zarazy. Teraz tego. Kurwa, 1 HP. Dobra, ale oni umierają w teksturze. Szkoda, że dużo stresu dostaniemy teraz od sądu ostatecznego. No, po 7. Zawsze to coś, nie? Dobra, tył zdechnie. Bijmy tego już w sumie. Bijmy tego, bo zaatakujemy krzyżowcem w dwóch naraz z przodu. Jest totalnie spoko.
Continue the onslaught.
Tył nam już nie grozi, ten został na low HP balast.
Them.
Mam nadzieję, że go nie zestunuję. Nie chcemy tego. Niestety. Przesunięcie weszło, ale stuna nie dostał, więc w sumie w miarę fine.
Great is the weapon that cuts on its own.
Chyba teraz... A nie, możemy coś zrobić. Zajebiście. On se zdechnie, możemy jeszcze zdążyć wyleczyć. Strzelę w truchło. No niestety, nie daliśmy rady.
Slowly.
Ale dobra, i tak jest fine. Żarcie dostaliśmy, zajebiście.
This is how a life is taken.
To możemy je od razu wykorzystać. Kluczyk.
Boję się, że za mało kluczyków wziąłem.
If only treasure could staunch the flow otherworldly corruption.
Jak na ruiny. Na ruinach jest zawsze strasznie dużo. Mapa! Mega. Odkryję nam całą mapę. Znaczy, no. W sumie da. Cyk, tutaj boss, nie? Dwie przeszkody już. Jest boss na dole, dobra. Dobra, to jest totalnie spoko, bo tu będziemy mieli walkę, czyli mamy jeszcze tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć walk przed bossem. Strasznie dużo. O, tu pułapki mi już nie wykryło na tej drodze. 7 depsa.
Ancient traps lie in wait, unsprung and thirsting for blood.
Trochę boli. Nie powiem. Tu dwóch obiektów szkoda, no ale może to książki. Łe, mięso armatnie jakieś. Ryzykować? No dobra, uderz. Weź go zabij. Może truchła nie będzie?
Another one falls.
No, oczywiście. Destroy. Za 5. Trochę biją. Ty poleć drużynówką.
A momentary abatement.
Za 4, nice.
Begone, fiend!
Pięknie. Cute with impunity.
Executed with impunity.
Okej, git. Lecimy.
Seize this momentum. Push on to the task's end.
Zawartość worka jest moja, nice. To know. Okej, fajne zaskoczenie. Dobra, nice. To jest spoko, mega. Dobra, git. Siadła trutka. Mamy bardzo dużo obszarówek, co mnie cieszy. Niesamowicie. Stun? Zajebiście. Dobra, on już jest niegroźny.
A death I choose.
Kusznik trochę uderzy. No, teraz trochę depsa przyjmiemy na ryj, ale generalnie wyleczymy to wszystko, więc jest zajebiście. Nie, nie, dobrze. Piękny unik, Crusaderze. Bóg będzie z ciebie dumny. No nie, szatańska potęga, ogłuszenie, ajajaj. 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 A w sumie... Weź zatrój tego. Pięknie. No właśnie.
Confidence surges as the enemy crumbles.
Crumble. Stun na tyły? No i fajnie, dobra. On się teraz dostanie dotkę, ten dostanie dotkę, Crusadera zejdzie stun, kapłanka może się ruszy, chociaż wątpię bardzo.
A slow death, unforeseen, unforgiving.
Ale miło by było. Dawaj opary.
Co, Team Heal? No, w sumie, może najbardziej liczyłem na kryta, że zdejmie stres komuś, ale to i tak nie jest źle. Pochodnia plus 24, wow.
The match is struck.
Oznaczono, ale 20 ochrony dostaję.
A blazing star is born.
Dobra, i tak musimy zaatakować Dismasem. Spoko.
Remind yourself that overconfidence is a slow and insidious killer.
Jadeit jest dużo wart, ale... Czego ja miałem dużo? Miałem któregoś bardzo dużo. Nie pamiętam którego. Po piersi chyba. Po piersi były bardzo często, mam wrażenie. Dobra, no to otwieramy. Zajebiście. Jadeit znowu, naprawdę.
Packs laden with loot are often low on supplies.
Plecak. Okej, pierwsza łopata schodzi.
Even the cold stone seems bent on preventing passage.
No mamy 3 przeszkody w sumie w całym przejściu. Good. Dosyć szybko zaatakował w sumie, jak na to, że mieliśmy tyle walk. Okej, to jest buff do damage'a do obozowiska, czyli w sumie na jakieś jeszcze 2-3 walki. Dobra, stunuj, żebyśmy stresu nie dostali.
In radiance may we find victory.
Oczywiście nie siadło, bo po co? O, co? Jak mógł w trzech nie trafić? Nie rozumiem tego. Niedobrze. Nie, nie przyciągaj go. O, mordę. Niedobrze. Okej, żyjemy. Dobra, nice. Do przeżycia. Team Heal dużo tutaj zrobi. Mają dużo HP z tyłu, ale jak wrzucę drugą dotkę, to już nic nie zrobią na to. Dawaj Team Heal.
The wounds of war can be healed, but never hidden.
No właśnie, czyli jednak nie wrzucę im dotki. Zła informacja.
Press this advantage. Give them no quarter.
No quarter. Ale możemy jakiś strzał zrobić. No naprawdę, w truchło tylko trafił. Dobrze, przynajmniej trafił, nie? A se go wypychaj. Spoko, dla mnie plus. No i dolo. On zdechnie, ten nie zdechnie. Albo już zdechnie. Weź tam krwawienie czy coś, no to truchło. Szkoda, że jest one-shotował.
As the fiend falls, and hope blossoms.
Albo nie. Okej, nice. Żarcie odzyskaliśmy, to jest zajebiste. Znowu Jadeit. Dużo hajsu straciłem. Kogo my chcemy boostować? No Dismasa. Tylko nie pamiętam, czy to coś się dawało.
Okej. Teraz przynajmniej wiemy, że się nic nie daje. I plus 10 uniku i 15 ochrony? Wydawało mi się, że to daje damage. Ale okej. Dobra, jeszcze jedna walka, jeszcze dwie walki i robimy obozowisko. Jaki low team? To jest zaskoczenie. Dobra, powinniśmy nawet ich zabić bez obrażeń. O, jak będzie. Nice. Nice.
Another abomination cleansed from our lands.
I zajebiście. Ale idealnie rozegrane. No znowu nie mam hajsu.
Success so clearly in view.
Znaczy nie mam miejsca, no ale nie będę nic wyrzucał.
Or is it merely a trick of the light?
No szkoda. W sensie ja będę miał dużo kasy, bo ja Nie gadaj. Zajebiście. Kluczyk będziemy musieli zachować jeden. Nice. Feels good, man. Przecież, czy mi się opłaca? Okej. Chyba i tak nic nie wiem. No, dostał 20 obrażeń. O. Dismas ma 100%. Dawaj. Szczerze? Nie wiem, czy mi się opłaca robić obozowisko. Mamy dobre bufy do obozowiska. I to nie jest opłacalne za bardzo. Zaraz, razy dwa. Fajnie. Stresu dużo. Okej. Ale obozowisko mi da więcej po bossie. No, zrobimy po bossie dopiero obozowisko. Bo aż tyle buffów nie dostanę. W sensie Dismas dostałby duże buffy, ale straciłby swoje i ten by stracił swoje, więc... Może nie ryzykujmy. Okej, po prostu stunik. Oni tak umrze teraz w swojej turze, żeby dobić mu tylko te 4 na dotkę. Okej. Czy ja wiem? Puszczenie krwi by było useless.
Their formation broken.
Zajebiście. I o to chodziło. No ma dużo ochrony, więc opłaca się go szybko wywalić.
Maintain the offense.
Ten zdycha. Kolega też umiera.
Back to the pit.
A, dezorientację jakąś mu rzuć. Może jeszcze kilka sobie damy radę rzucić. No, oczywiście nie, bo po co? O nie.
Ghoulish horrors. Brought low and driven into the mud.
No szafir już muszę zabrać, nie? No i dobra, jeszcze jedna walka. Tu się stresu dużo zdejmie. Kurwa.
Nawyk chuchro. Ej, chuchro było dobre, bo znaczy to jest dobre uleczenie. Że wolałbym zdjąć stres kapłance, no ale dobra. Okej, tak zaskoczenie, nice, nice, nice. Nice. Okej. Ale i tak brakuje, kurczę, trochę depsa, no. Dobra, zestunuj. On zdechnie w następnej turze. Holy shit. A, pięknie. Ej, Dismas naprawdę pogar z obrażenia strzela. 1000 golda, no to już bym to przygarnął.
Trifling victory, but a victory nonetheless.
Wiem, że straciłem dużo wcześniej golda, no ale no nie wiem, co wypada i muszę reagować, jak to jest. Dobra, wchodzimy na bossa. Let's fucking go. Hello.
Fierce, terrible, nightmare-made material.
Alright. Czekaj, on ma krwawienie 20? Aha. A co więcej bije? 5. No dobra. Zaraz bije o wiele więcej. Oczy ciało. Nie boli? Ta, on przyzywa. Najgorzej, bo on może przyzywać kurwa generała.
Masterfully executed.
Krytyk. Nice. I generał niestety bardzo boli. Ale jak na razie sprawnie czyścimy. Dobrze idzie. 10 na rundę. Nice. Dobre, to jest jakieś za proste. Może siądzie. Nie no, nie ma szans. Okej. Feels good, man. Dobra, i kolega umiera.
Even reanimated bones can fall.
Pięknie. Wyłącznie trendowaty.
The dead can die again.
Okej. No nie wiem, mogę to wrzucić. Tak bez polotu.
Ta wyprawa. Pójdziemy tam. <clears throat> Zrobimy bitwę, pójdziemy tu, tu zrobimy obozowisko, żeby wyczyścić sloty. I zobaczymy, co dalej. Nie, to takie tam. Za proste, za proste. Ale to pierwszy uczeń, to wiadomo, no. Walka! Zaskoczenie! Dawaj, trutkę na tyły. Strzał po wszystkich, zajebiście. Stun, nice. I on już zdycha od trutki. A ten wykańcza dwóch pierwszych. O, ale perfect team comp dobrany, nie? No i 400 golda zostaje.
As victories mount, so too will resistance.
No dobra. No dobra, no. <laughs> Worek ze złotem, to na razie nie otwieramy. Zrobimy obozowisko.
Huddled together, furtive and vulnerable, rats in a maze.
Można 8 łyknąć. Stresu pozdejmujemy. Jeden kompan obniża stresu 15. Rzuć zachętę. Dobra, nice. Przeklikane, przeżyte.
As the light gains purchase, spirits are lifted and purpose is made clear.
A, mieliśmy się cofnąć. Pusty, naprawdę. No właśnie. O, stres, ale strasznie blisko ziomek, ten szaleniec stoi. Nigdy go nie widziałem chyba na drugiej, chociaż nie, no było. Zdarzało się, że na drugiej pozycji siedzieli. Za mało.
The wounds of war can be healed, never hidden.
One off. No i perfekt, te. No tylko on przeżyje w sumie. Sprzeczka. Łe. Łe. Co to za słaby damage? Nie jest w stanie nawet ruszyć moich wojowników. No i zajebiście. Co to za gówno?
This expedition at least promises success.
Weź mi to wyrzuć. Nie. Grzeczne pieski. Nie tykają książek.
Pójdę w dół, sprawdzę te obiekty, później w górę, nawrotka i tajne drzwi. Oj, unik, unik, niedobrze. Stres z tyłu, niedobrze, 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 niedobrze. Dużo stresu, teraz kapłanka załapie. Co oni takim fokusują w ogóle? To jest ciekawe. O, proszę bardzo. <laughs> Jak się potrafimy odgryźć. Balast. O, zrzucił balasa. Ogłuszenie. Nice. Czemu nie mogę tego rzucić? Aha. Szkoda, ej. No dobra. Ła. Prawda. Jeszcze stresu rzuci. No co to jest? No dobra, no nie mam na co narzekać, w sensie za prosta ta wyprawa była. Aż chyba się skuszę na jeszcze jakiegoś jednego kruczaka w tym odcinku, no bo... No kiepsko.
Be wary. Triumphant pride precipitates a dizzying fall.
W sensie weźmy, zbierajmy po pierwsze, jak widzę tajne pomieszczenie, to... A spróbuj ty. Tak masz niewiele do stracenia, że tak się wyrażę.
Carelessness will find no clemency in this place.
Okej, plecaczek. I pochody i ja.
Glittering gold
Okej, zajebiście, bo zwolnią się nam dwa sloty przed wejściem do tajnych drzwi, więc jest git.
paid for in blood.
W czym musimy jeszcze zgasić pochodnie? Good. Mam jeszcze na dwa głody, no wątpię, żeby na tych trzech kratkach mnie coś złapało dużego. Okej, gablotka. Tu chyba kluczyk był. Mhm. Jak najbardziej.
Darkness closes in, haunting the hearts of men.
I cyk. Zajebiście, kurwa. Feels good, man. Tylko co tu kurwa robi cytryn? Gdzie jest mój trzeci trapezohydron?
Nie no, wyprawa sztosik, nie? Dobra, kończymy. O, ale pięknie, głowę Dismasa dostaliśmy. 20 koła. Nienawiść do ludzi. Idealnie. Drżączkę? O kurwa. Trzeba to mu usunąć, bo to sorry was bardzo za to uderzenie w mikrofon. Hehe.
A fresh irritant to some. A sanguine memory.
Ściągamy, sortujemy. No już się dużo robi tych błyskotek. Trzeba mu ściągnąć tą chorobę. Minus 10 obrażeń? Nie, nie, nie. A, i ją trzeba podleczyć. 1250 tutaj. Rozumiem. Nie. Dobra. I zobaczmy, jakie mamy kruciaki. Ale o co chodzi? Ja nie wiem, skądś mam wrażenie, że dostałem jakieś losowe... O kurwa, ten pierścień jest zajebisty, nie? Tylko to jest długa weteran na trójce. A ja nie mam tego składu up. I nie pójdę innym składem na to. O Jezu, to też jest dobre. Muszę doczytać, o co chodzi z tą karmazynową klątwą, bo w sumie jeszcze nie czytałem. Ale dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Zapraszam na kolejne odcinki. Elo!